Coś kopię tutaj. Mam nadzieję, że nas nie przeuważy. Będziemy się czołgać. Musimy się dostać do tego tutaj przeciwnika. Zafundowaliśmy mu skrytobójstwo. Zapasów nie uzupełnimy. Ewentualnie to zgarniemy. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj na pewno dwóch przeciwników. A trzech. Połóżmy się. Będziemy się czołgać.
Where is Wada Koretake?
Czemu ona zaatakowała go?
So be it.
Aha, taki był prawdopodobnie plan.
Now for the monks at Nunobiki Falls.
List do kata. Okej, zdobyliśmy punkty, możemy uwolnić więźniów.
You saved me!
Thank you for freeing us.
Thank you.
Niektórych już niestety nie jesteśmy w stanie uwolnić. Ale dobrze. Nasze zadanie tutaj zostało tak naprawdę wykonane. Myślę, że wykonaliśmy je dosyć sprawnie. Z tym, że no, ten atak na tego kata no, miał być tutaj na niego skrytobójstwo, ale no niestety gra przewidziała to w inny sposób, że to musimy dokonać tego, co dokonaliśmy, więc było też tutaj wymiana kilku zdań z katem. Dlatego też to zakończyło się w taki sposób, a nie w inny.